Mówią, że jesteś pewny siebie, że dobrze się prezentujesz, fajnie się wypowiadasz, dobrze ci idzie, jesteś skuteczny i tak dalej. Ale ty w środku czujesz, że w zasadzie po prostu improwizujesz, bo tak naprawdę tej wewnętrznej pewności tam nie ma. Masz oczywiście jakąś strategię działania, ale spójrzmy prawdzie w oczy. To nie jest zbudowane na zaufaniu do siebie. I nie chodzi o to, że coś z tobą nie tak. Po prostu nigdy prawdopodobnie nie nauczyłeś się ufać sobie. Jeszcze nie nauczyłeś się ufać sobie. Witaj w podcaście Czas na Życie Marzeń, przestrzeni dla ludzi takich jak ty, którzy nie chcą już żyć na autopilocie, którzy czują, że w życiu chodzi o coś innego i którzy szukają głębi, spójności i swojej własnej prawdy na drodze do życia marzeń. To jest dziewięćdziesiąty szósty odcinek, a ja nazywam się Piotr Cygan. Dziś porozmawiamy o tym, co naprawdę stoi za brakiem pewności siebie i dlaczego nie chodzi tylko o to, żeby starać się wyglądać i zachowywać jak osoba pewna siebie, bo to jest po prostu ciężkie. Chodzi o to, żeby nauczyć się sobie ufać, a cała reszta przychodzi wtedy naturalnie. Więc zostań ze mną do końca. Razem przejdziemy przez pytania, które wpuszczą do twojego życia więcej świadomości, więcej autentyczności i więcej odwagi do tego, by w końcu sobie zaufać. Bo kiedy masz odwagę być w pełni sobą, jesteś postrzegany jako osoba pewna siebie. Jeśli to może być przydatne dla ciebie, daj mi proszę lajka, serduszko, subskrybuj i wybierz proszę od razu dzwoneczek, żeby dostać powiadomienie o każdym nowym odcinku. Widzisz, kiedy mówisz brakuje mi pewności siebie, to najczęściej chodzi o coś zupełnie innego. Wierz mi, nie brakuje ci pewności jako umiejętności. Co najwyżej brakuje ci wewnętrznego przekonania, że możesz na sobie polegać. Zwłaszcza wtedy, gdy nie wszystko masz pod kontrolą. I to absolutnie nie jest twoja wina, bo nikt nas tego po prostu nie uczył ani w domu, ani w przedszkolu, czy tym bardziej w szkole. Ale dobra wiadomość jest taka, że są konkretne, zidentyfikowane przyczyny, przez które to zaufanie się nie buduje. Ale zanim przejdziemy dalej, zapytam cię o coś bardzo, bardzo, bardzo ważnego. Czy naprawdę brakuje ci pewności siebie zawsze? W każdej sytuacji? Czy może są obszary w twoim życiu, w których czujesz się pewnie? Może w, w rozmowie z bliską osobą? Może kiedy robisz coś, co dobrze znasz? Może kiedy jesteś sam ze sobą i nie musisz nic udowadniać?
Bo jeśli są takie chwile, to znaczy, że masz ten zasób. Tylko trzeba go tylko odnaleźć, wzmocnić i nauczyć się z niego korzystać świadomie. Chodź, wejdziemy w to głębiej. Zaufanie do siebie nie rodzi się z teorii, a tym bardziej zaufaj sobie, uf, uf. Tylko po prostu z praw praktyki. Nie buduje się tego przez afirmacje. Ufam sobie, ale przez to, że działasz e, i widzisz, że poradziłem sobie. Ale jest tu pewien problem, wiesz jaki? Wielu ludzi robi rzeczy dobrze, ale nigdy nie zauważa, że im wyszły. Może dlatego, że nie mają tego w swoich nawykach i natychmiast przeskakują do kolejnego, kolejnego zadania albo umniejszają to, co zrobili. To przecież nic takiego, a przecież dla twojej psychiki to właśnie te małe, zakończone działania budują cegiełka po cegiełce wspierające przekonanie: mogę na sobie polegać. Co by się zmieniło, gdybyś zauważał swoje małe sukcesy tak, jakby były wielkie? Mówi się, że porażka nie istnieje. Jest tylko informacja zwrotna. I to prawda, ale pod jednym warunkiem, że działasz i że coś się w twoim życiu dzieje. Ale kiedy porażką jest to, że nie zrobiłeś tego, co miałeś zrobić, to niezrealizowany zamiar zostaje w tobie jak stan zapalny. Jeśli wciąż wracasz do myśli, wtedy zawaliłem i to pewnie znowu się powtórzy, to twoja podświadomość tworzy wzór nie ufam sobie. Tymczasem zaufanie do siebie nie oznacza, że nie popełniasz błędów. Oznacza, że działasz pomimo nich i że potrafisz domykać historię nawet wtedy, gdy jej przebieg był nieidealny. Ile masz w sobie takich niezamkniętych historii? Co by było możliwe, gdybyś dziś wreszcie zamknął jedną z nich, tę, która już dawno powinna się zakończyć? Możesz oczywiście wracać do tych pytań sam, ale jeśli czujesz, że chcesz w ten temat wejść głębiej razem, albo potrzebujesz wsparcia w zbudowaniu prawdziwego zaufania do siebie, to zapraszam Cię do kontaktu na stronie piotr cygan kropka p l. Znajdziesz więcej informacji o pracy jeden na jeden, czyli przestrzeni, w której nie tylko mówimy o zmianie, ale ją też razem uruchamiamy. Bo czasem jeden proces, jedna rozmowa, jedno zobaczenie tego, co naprawdę Cię zatrzymuje, może odblokować lata utknięcia. Zatrzymajmy się jeszcze tutaj na dosłownie chwilę, bo zanim przejdziemy dalej, chcę dać Ci jedną prostą ramkę, bo to po prostu musi wybrzmieć. Pewność siebie to najczęściej po prostu wyuczona kompetencja. Coś, czego można się nauczyć, wiesz, na szkoleniach, na autoprezentacji, sposobach mówienia, stylu bycia, To po prostu wyuczone role, w, jak, w jakie, jakie wchodzimy w pewnych sytuacjach. Jakiś występ, strategia na różne okoliczności, wiesz, o co chodzi. Ale zaufanie do siebie to coś zupełnie innego. To jak ten taniec w przysłowiowym deszczu, zamiast czekania, aż minie burza. To stan, w którym mówisz, nie wiem jak będzie, ale wiem, że sobie poradzę. I to właśnie zaufanie jest tym, czego ci brakuje, kiedy mówisz, brakuje mi pewności siebie. Bo nie chodzi o to, by lepiej wyglądać, tylko by głębiej czuć wewnętrzne oparcie. Zaufanie do siebie buduje się przez doświadczenie, przez refleksję po tym doświadczeniu, no i przez małe, ciągłe podejmowane decyzje, no i powtarzalność, kiedy nawet, nawet wtedy, kiedy nie wyjdzie, e, wracasz po prostu do działania. Bo kiedy robisz coś raz i wiesz, że przetrwałeś, to twój system nerwowy zaczyna tworzyć nową mapę i jesteś w tym coraz, coraz. Co by się zmieniło, gdybyś zauważał swoje nawet najmniejsze wygrane? A co byłoby możliwe, gdybyś traktował swoje małe działania jako wielkie dowody zaufania do siebie? A teraz perfekcjonizm. W ogóle on nie zakłada, że możesz ponieść jakąkolwiek porażkę, więc robisz coś do upadłego. A kiedy jednak upadasz, okazuje się, że ponieważ porażka wcześniej nie wchodziła w grę, to nie możesz się po prostu podnieść. Zaufanie mówi coś zupełnie innego. Ruszaj, nauczysz się po drodze. Jeśli nie dajesz sobie prawa do takiego próbowania, testowania, uczenia się w ruchu, to nie możesz zbudować wewnętrznego przekonania, że sobie poradzisz. To przecież tak właśnie dzieci uczą się chodzić. Nie wiedzą nic o chodzeniu, a zwłaszcza o tym, że mogą się przewrócić. Nawiasem mówiąc, mówiłem o tym w poprzednim odcinku, który możesz sobie tutaj kliknąć. I tak sobie myślę, bo może właśnie w tym rzecz. Nie w tym, żeby wszystko wiedzieć, ale w tym, żeby ufać sobie w pewnym niewiedzeniu, bo przecież choć rzadko to przyznajemy, życie to właściwie ciągła improwizacja. Kiedyś znalazłem nawet fajny cytat na ten temat na Facebooku pani Marii Kaczorowskiej, która dzieli się też swoimi miłymi słowami. I ten cytat brzmiał tak. Czasem myślę, że nie umiem grać w życie, ale potem sobie uświadamiam, że my przecież wszyscy improwizujemy. I może nie chodzi o to, by przestać improwizować, tylko o to, by robić to zaufaniem do siebie.
e, że to po prostu taka gra i tyle. Z kolei porównywanie się to jedno z największych źródeł frustracji i wewnętrznego rozchwiania. Przyszła mi tu taka metafora, że to jakby porównywać swoją wersję roboczą artykułu do czyjejś wersji gotowej do publikacji. Nie w kontekście publikacji, ale w kontekście porównania, porównywania się do innych ludzi, to widzisz po prostu cudze wyniki, rezultaty pewnego działania i końcowe rezultaty ich działania i tym samym ich pewność tego ukończenia, a jeszcze do tego pewną rolę, którą, którą grają i ogólnie pewną fasadę. Porównywanie zabiera ci kontakt z tym, kim naprawdę jesteś, a bez tego kontaktu trudno po prostu ufać sobie. Porównywaniem się przenosisz punkt skupienia w zupełnie inne miejsce. Zamiast koncentrować się na siebie, na każdym drobnym kroku, koncentrujesz się na rezultacie czyjejś innej osoby. To działa po prostu jak wirus i jakbyś po prostu kopał pod sobą dołek. Co by się zmieniło, gdybyś przestał się porównywać i zaczął porównywać się do siebie z wczoraj? W tym konkretnie aspekcie wierzę w to podejście, żeby stawać się lepszą wersją siebie, a nie wersją siebie e, lepszą od kogoś innego. W tym podcaście coraz częściej pojawia się odniesienie do naszego fizycznego ciała. Może dlatego, że jako facylitator Access Bars pracuję ze swoimi kursantami, z ich ciałami i na ciałach. Na kursie mówię, że to przecież przez ciało doświadczamy tej naszej rzeczywistości, przez nasze ciało fizyczne. Ono ma z nami najbliższy kontakt. Ja wiem, że ogólnie mówimy tak, że to po prostu jesteśmy my, to nasze ciało bez wchodzenia w szczegóły. Ale gdyby tak właśnie rozróżnić tą nasz, to nasze e, przeinteligentne i przemądre ciało, którym przecież nie bylibyśmy w stanie funkcjonować w tej rzeczywistości, gdyby ono nie istniało w takiej, a nie innej formie. To przez to ciało mamy pierwszy kontakt z bodźcami, z tym, co odbieramy naszymi zmysłami. Dlaczego więc tak często pozwalamy decydować w pierwszej kolejności naszemu umysłowi? A to ciało przecież ci mówi, że gdzieś jest bezpiecznie, albo wycofaj się, używasz tak zwanej, w pewnym sensie mówiąc, intuicji. To ono jako pierwsze reaguje, zanim jeszcze po prostu coś pomyślisz.
Problem w tym, że często forsujemy się umysłem tam, gdzie ciało próbuje dać nam jakąś wskazówkę. Umysł mówi: idź, działaj, tak trzeba, tak robią inni. A ciało mówi: zatrzymaj się, to nie jest twoja droga. I co wtedy robisz? Przebijasz to siłą logiczną. Wynik? Twoje zachowanie jest nienaturalne. Brzmisz jak nie ty, poruszasz się jak nie ty i nawet jeśli inni cię nie znają, czują, że coś tutaj po prostu. Bo kiedy ciało i umysł grają w różnych drużynach, autentyczność znika, a z nią znika też prawdziwa pewność siebie. A nawiasem mówiąc, jeśli interesuje cię kurs, który prowadzę, sprawdź, o czym mówię i gdzie w najbliższym czasie możesz mnie spotkać. Sprawdź to na stronie raz dwa trzy bars kropka p l. Co by się zmieniło, gdybyś przestał forsować się tam, gdzie ciało mówi nie wchodź w to? Lubisz pochwały? Jeśli twoja wartość wzrasta tylko wtedy, gdy ktoś cię chwali, to tak jakbyś chciał wchodzić na piętro po ruchomych schodach, które jadą w dół. Masz po prostu ciągłą emocjonalną huśtawkę, bo zaufanie do siebie nie zależy od cudzego aplauzu. Zależy od tego, że wiesz, co robisz i po co. Nawet jeśli nikt tego nie rozumie, nawet jeśli ktoś tego nie akceptuje, to tak jak dosłownie z tym podcastem. On oczywiście nie trafia do każdego, ale ja go robię i wiem po co. A nawiasem mówiąc, w odcinku pięćdziesiątym ósmym przywoływałem książkę Odwaga bycia nielubianym Ichiro Kishimi opartą na filozofii psychiatry Alfreda Adlera, znanego ze stwierdzenia, że nie jesteś odpowiedzialny za emocje innych ludzi. Adler twierdził także, że największym źródłem naszego nieszczęścia jest chęć dopasowania się do cudzych oczekiwań, a to totalna katastrofa. Jeśli ktoś czuje się urażony tym, że podążasz własną drogą, to jest jego problem, nie twój. Jeśli ktoś nie akceptuje tego, kim jesteś, to nie oznacza, że musisz się zmieniać. Jeśli ktoś mówi, że nie robisz tego tak, jak należy, to mówi to ze swojego punktu widzenia. I to właśnie wtedy zaczynasz budować prawdziwe zaufanie do siebie. Nie przez jakiś bunt wobec e, wszystkiego, nie przez e, obojętność wobec innych, ale przez po prostu wewnętrzną wolność, bo możesz. Kim byłbyś, gdybyś przestał uzależniać swoją wartość od cudzej aprobaty? Kim byłbyś, gdyby twoja wartość nie była negocjowalna? Kilka razy wspominałem dzisiaj o rolach.
O rolach, bo nie jesteśmy aktorami w swoim życiu, więc po prostu nie musimy udawać. Co więcej, w ogóle nie jesteśmy aktorami, o ile oczywiście ty nie jesteś aktorem. Chodzi mi o to, że zwykle nie ufamy komuś, kto udaje. Jest tak? I tutaj bardzo ważne, nawet jeśli tym kimś jesteś ty sam. I tu dlatego mówię, że to jest ważne, bo tu trafiamy w kolejne sedno. Jeśli przez większość czasu jesteś jakiś, masz pewną okładkę profesjonalizmu, tego bycia miłym, ułożonym, z dystansem, kulturalnym, to może trudno ci po prostu zaufać sobie, bo dokładnie nie wiesz, kim jesteś bez tej maski. Autentyczność nie jest trendem, e, ani dobrze dopasowaną okładką czy e, obwolutą. To niezbędny warunek zaufania. Więc bądź odważny do tego. Bądź odważny do autentyczności. Co by się wydarzyło, gdybyś dziś przestał udawać i po prostu był? Chciałbym być z tobą w pełni szczery. Ten odcinek to nie jest tylko list do ciebie. To też list do mnie. Do mnie sprzed kilku miesięcy. Bo pamiętam dokładnie ten moment, kiedy ktoś może z czterdzieści odcinków temu powiedział do mnie, napisał w komentarzu, wiesz co, ty wcale nie jesteś taki pewny siebie. I wtedy w pewnym sensie to mnie zabolało, ale dziś to dużo bardziej rozumiem. To była pewna prawda. Miałem strategię, miałem jakiś pomysł na siebie, miałem styl, jakieś wyobrażenie i oczekiwania względem siebie, tym jak mam wyglądać, jak się prezentować na ekranie, co mówić, jak mówić i tak dalej. Ale nie miałem jeszcze wtedy tyle zaufania do siebie, co dziś. Nie miałem tego zaufania do siebie, że robię to dobrze, jakkolwiek to wychodzi. I może właśnie dlatego ten temat wraca w nowym odcinku, bo nadal po prostu czuję, że jest ten temat jeszcze niewyczerpany. Nadal go integruję w sobie, nadal go odkrywam i może właśnie dlatego mogę być tutaj teraz z tobą. Nie, jak, nie jako ktoś, kto wie lepiej, ale jako ktoś, kto idzie tą drogą razem z tobą. Może właśnie też dlatego dziś mogę powiedzieć ci coś ważnego, że to wcale nie pewności siebie tobie brakuje.
Bo pewność można improwizować, można jej się po prostu nauczyć, jeżeli jesteś dobrym aktorem, ale zaufania do siebie, sorry, tego nie da się udawać. To coś, co po prostu jest albo nie. Dobra wiadomość jest taka, że to się po prostu buduje cegiełka po cegiełce, tak jak mówiłem. Nie przez wielkie deklaracje, ale przez małe, konkretne decyzje. Tak jak ja robię to odcinek za odcinkiem, słowo po słowie, porażka za porażką, której nawet nie widzisz. To moje codzienne momenty, w których po prostu wybieram siebie, wybieram swoją prawdę, swoją reakcję i swoją drogę. A jeśli czujesz, że to jest dla ciebie, to wróć proszę do pytań, które zadałem ci pod każdym z tych tematów, które poruszałem. Przeczytaj je tak, by wybrzmiały w tobie. I mała wskazówka, nie szukaj żadnych odpowiedzi. Pozwól, by po, po pytaniu pojawiła się tylko przestrzeń. A jeśli ten temat z tobą rezonuje i chcesz wiedzieć więcej, koniecznie sprawdź też odcinek pięćdziesiąty siódmy, w którym mówię o tym, jak zaufać sobie na poziomie głębokim i podświadomym. Ale ostrzegam, że to niepewny siebie odcinek. Ja nazywam się Piotr Cygan, a to był dziewięćdziesiąty szósty odcinek podcastu Czas na życie marzeń. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, a najlepiej po prostu osobiście. Bye bye.